Dzień dobry, tutaj Jakub i
Rafał. Dzisiaj otwieramy dwa Blaster Boxy Superstar. Zobaczymy, czy uda nam się trafić jakąś kartę z Destiny Case Hit.
No.
Odłożymy jeden na bok. Otworzymy No jeden na bok na razie, żeby kartę można było gdzie położyć.
Dlaczego jeden na bok?
Tworzymy
Tak, ale nie możemy wszystko otworzyć naraz i saszetki wyjąć.
No możemy tak zrobić, ok. To jest 8.
To będziemy mieć 16.
Ok. To zrobimy tak. Daj, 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 nie, to otworzę. Dobra. Otwieramy dwa. Ok, to ty masz jeden.
Nie, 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 nie. My otwieramy na zmianę.
No tak, no czyli jeden jest twój, drugi mój.
Nie, robimy tak. Tak?
To jest na koniec.
Tak jest.
Google Pixel Parallel. A dobra, czy na początek otwieramy Google Pixel?
Na koniec.
Na koniec. Kto pierwszy?
Ty.
Na pierwszy, no dobra, okej. Okay. Zobaczymy, co tam się uda trafić. Pierwszy Gavi, widzę.
No.
To możemy.
O, zobacz.
O, match winner. Toure, Czeka Toure. Ok, położymy to na razie. Phil Foden.
O.
Pepe.
Limit?
Nie, to jest chyba ta wariacja kolorystyczna. Kocku.
O!
Zinedine Zidane. No, no fajnie, nie mieliśmy jeszcze.
Szok.
Zinedine Zidane.
Wow.
Radkow i Oyarzabal. Okej, to go damy na bok.
Wziąłeś Bellinghama saszetkę, chyba to dlatego. A ja biorę Jamala saszetkę.
Okej.
Może panie coś z Pars. O, Zalewski.
Zalewski.
Musiala.
Siala Showpieces. No, ładne te karty są. Milambo. Evelson. Ale to nie.
O, czekaj.
Kim. Okej.
Cristiano Ronaldo, nasza trzecia karta Cristiano.
Cristiano Ronaldo, Gvardiol, Di Maria.
Gvardiol i Di Maria.
Okej, zobaczymy, co tam dalej wpadnie.
Ej, ja to nie widzę.
Gdzieś.
Cristiano i Zizou.
Smalling. O, następny match winner Mitoma. Kogo tu mamy? Dog. Declan Rice.
Bez limitu to.
Bez limitu. A, niech sobie tu leży. Alvarez.
Nie może Zizou na stojak?
De Jong.
McAllister.
McAllister i Haalandson.
Zaraz biorę Garnacho, więc może United wpadnie. Kwarcelia.
No, Showpieces Toure.
Araujo.
Araujo. Gomez. A to też nie limit. Joelinton. Kolo Muani.
Muller.
Muller i Gomez. To jest ja chyba.
A. <laughs>
Czy ty?
Ty. A może Zizou mieć ten. Wezmę Zizou, wiesz.
Brunner. O, limit wpadł.
Gdzie?
Szoboszlai.
Szobo.
Do 50. O.
Wow.
Ale fajna karta wpadła.
No to, a nawet ja nie wiedziałem, wiesz.
Okej. O, i Phil Foden, Showpieces.
Dobra, wezmę trzy. I wezmę też trzy stojaczki.
Okej. Reina. Okej, Raspadori. Merino. Zaniolo i Kimmich. Okej.
Dobra, weź Szobo, Slaja.
Szoboszlaja, tak. Szoboszlaja trzeba wsadzić do koszulki.
Proszę.
Żeby było go widać tutaj. Nie go widać.
Nie, nie będzie. Więc trzeba
Trzeba bliżej. Tak. Widać.
widać. Teraz Zizou.
Zizou też.
No, Zidane. Nie zna Zidane, Zidane.
Okej.
Jedzie Ronaldo chce do koszulki.
Okej, jeszcze może tego Showpieces Fodena wsadzimy.
Koło. Dobra. Na stojak? Nie. Nie stojak.
No stojak, no stojak.
Stojak? A. No to Ronaldo też chce na stojak. Nie, te. A, dobra, okej. I weź Miktomę. Nie, Miktomę tu. Miktomę weź tu. Araujo tu.
Tą saszetkę tu, a Ronaldo tam.
Nie go widać?
Co? Na pewno widać.
Okej, widać.
Widać? Super.
Dobra.
Ja?
No to jest ty.
Dobra, ty miałeś fajną saszetkę.
To było slaj 150 w limicie.
I ten, Foden.
I Foden.
A ja miałem Ronaldo, a ty miałeś... Oj, oj, oj. Widzisz?
Uuu, ciekawe.
Widzisz? Dobra, czekaj, czekaj.
Okej, to to jest?
Widziałeś? Nie, ja... O!
Sauer.
Sauer? I? Vinicius! I mamy też Jude'a Bellinghama! Ale saszetka.
I Haaland.
Erling Haaland.
Okej.
Jeszcze Thomas Müller. Harry Kane.
Kto to jest teraz? Traore.
Traore i Pepe. Oh my god.
Traore.
Ale saszetka.
Okej.
Super.
Okej, daj wsadzimy.
Nie, ja chcę wsadzić.
Okej.
A ty wsadź Haalanda. Wow. My mamy Jude'a Bellinghama i Viniego Juniora.
No limit Haaland. Okej. No limit Haaland. Fajny traf.
I jeszcze Vini Junior.
I Vini Junior.
Nie no, ja trafiłem dwie już te. Dlatego jeden na tym odcinku, a jeden na drugim.
No to może zamienimy.
Dlaczego?
No Vini po środku.
No. No. A Ronaldo z Zidane obok.
Dobra, teraz...
Ja miałem fajną saszetkę teraz.
No, teraz miałeś super saszetkę, bym powiedział. No mi limit wpadł. No zobaczymy, co tam jeszcze fajnego wpadło.
Ale mi wpadł Vini Corona. Vinicius Corona.
Uuu, może coś fajnego. Watkins.
Nie. Toni Kroos, to jest coś fajnego.
Też Toni Kroos fajny.
O.
I dwa Toni Kroosy. <laughs>
O, Szoboszlai jeszcze. Daj folikę.
Likę, proszę. Szoboszlai. A ten bez limitu, ale też fajny. Chukwueze.
A mamy Toniego Kroosa?
Nie wiem. Martinelli, Isaksen i Højlund.
Holland, może być? Wow, daj folikę.
Jak to wygląda? To jest bazowa karta.
Dobra. Lubię Hojlunda.
No wiem.
Ale najlepsze jest
Vini wpadł. Fajnie.
Vini. O, no Vini wpadł.
No znowu wpadł Vini. <laughs> Okej.
Powiedziałeś, Vini wpadł, więc Vini wpadł. Griezmann.
Griezmann, okej. Aubameyang. Mugę. Mam to jakoś karta A czerwona, to bardzo red Dest. Fortson, Bukayo Saka i co to jest?
Bukayo. Nie wiem.
Babadi. Babadi.
Abadi.
Okej. No jeszcze parę saszetek zostało. Okej, może wpadnie jeszcze jakiś limit.
No,
Fajnie było, jakby jakiś autograf wpadł, to by było coś.
u mnie w saszetkach wpadnie limit. Dlatego jest na jeden na Bok, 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 bok!
Eustachio. O! No nie no.
Messi!
Tiki taka wpadła.
Tiki taka, tiki taka, Messi, Messi, Angada i Bellingham!
I no. Wow.
Tiki taka, tiki.
No to trzeba jakoś dostać do foliki na pewno. Tiki takę.
Tiki taka, bum, bum.
Dobra. Co tu jeszcze wpadło? Konate. Kodus. Cerabi.
Daj folijki.
I Mukoko. Już ci daję
Trzeba dwie folijki, a Bellinghama stojak obok Zidina.
dwie foliki. No chyba.
Bellingham obok Zidina.
No nie, tutaj możemy postawić tego jednego.
O, Messi.
No.
Dobra, to idzie tam, dlatego już nie da rady się teraz.
No wsadziłaś? Wsadziłaś?
Jeszcze Tiki Taka.
No ale potem tiki tak jest tam wstać.
Tiki.
Połóż.
A co z Bellinghamem?
Bellinghama, nie wiem, zamienimy z Ronaldo Ronaldo.
Nie, z Fodenem.
Fodenem? No dobra, albo zaczekaj.
Albo nie, z bazową kartą.
Może tam się zmieści, poczekaj, będzie jeszcze widać chyba.
Jak ja Messiego wsadzę tu?
No jeszcze chyba będzie widać, okej.
Ta będzie. Super.
Bellinghama, no limit.
Wow.
No fajne.
Nie no, twoje saszetka, tak? A ja już myślałem, że to autograf. Tata, moja kolej.
A, no tak, no to otwieraj.
Ja myślałem, że to autograf.
No ale Tiki Taka to też jest jedna z lepszych kart, które wpadają w tym.
Ale Messi.
No.
Ale Messi. Ale to jest Messi. No i jeszcze Ronaldinho.
No chyba. O, fajnie.
O.
O, ciekawe, czy to nie limit, Jakub.
O, to jest limit, to jest limit. Chyba ktoś z Bayernu.
U, Serge Gnabry.
To 139 9 na 199.
13, 3, 7, 7 na pokaż. No pokaż. No, Sergio Gnabry.
Gnabry. No. Weź za Cristiano Ronaldo.
Ok, limit wsadzimy.
Za Ronaldo.
Za Ronaldo odłożymy tutaj. Ok, kogo tu mamy? Dest, Showpieces.
Mbappé.
Mbappé, ok. Duraville, też ładna karta. Simons,
Gündogan.
Gündogan i Vitinha. Ok.
Cristiano.
Ok.
To? To kolej.
Moja kolej. Dobra, to zrobimy miejsce na karty jakieś może fajniejsze, jakby wpadły.
No ale nie ale jak wpadnie na następna super dobra karta, to weź za Zidane Zidana. Dlatego on jest, wiesz.
No, Hartman.
O!
Final Boss Rafa Leao.
O! Weź do foliki.
No, to bardzo fajna karta.
I to jest za Zidana.
Tak, to wsadzimy do foliki.
A ja... No, to mamy Osi, Men, <clears throat> Gnabry.
Już, Kuba, nie poczekaj sekundkę.
Dobra.
Okej, dobry. Co my tu mamy? Gitumenes, Ramos i Kyle Walker. Teraz ty.
Ja i jeszcze wezmę z Jezu tu. <clears throat> Dobra, dalej. Ramos,
Match winner Pepi.
Giroud, Gnabry,
Gnabry, no to nie limit, to tu. Castellanos,
Reus,
Reus, Mitoma i Circo Immobile. Ok.
Cibo i Immobile.
Ok, zobaczmy, co tam nam wpadnie jeszcze.
A co jakby bawiliśmy się, kto dostanie najlepsze karty?
Di Lorenzo. Showpieces jakiś.
Reus.
Royce.
Nie mam chyba.
Duran. Ramos.
Ramos, brawo. Dobra.
Kratyk. Varela, Lorette i Soglo.
Teraz ja. Ostatnia moja normalna saszetka.
Tata. Dobra. Leandro Martinez.
Martinez. Co to jest? Malen. Bueno. Sucic.
Rodri.
Rodri. Korea. Ibrahimowicz i Szoboszlai.
Szoboszlai.
Okej.
Ty masz pierwszy.
Ja pierwszy.
Zobaczymy, jakie ty dostaniesz. Ja dostałem Winiego tamtym.
Ostatnim razem.
No.
Okej, zobaczymy, jakie tam wpadną te showpieces.
Tam. Mam nadzieję, że... Kto to? A, Pedri.
Pedri.
<laughs>
Kenley.
Są cztery.
Luis Diaz. Kamada. I Gittens. Lukaku. Kane.
Kane.
Bueno. Okej, to jest showpieces. Okej.
Dobra. Showpiece jest fajne w twojej saszetce, a moja saszetka będzie legenda.
Zanetti, wow. Asensio, Yoro i Giroud.
Giroud.
Okej. Niezłe. W sumie tutaj to Zanetti położymy.
No.
Okej, Simeone, Minteh, Onana i Lang.
Najlepszy odcinek chyba świata.
No, te.
Na naszym kanale chyba najlepszy.
No chyba, no nie wiem, czy najlepszym, no w sumie.
Jak to? Zobacz, Tiki Taka Messi, Bellingham, Haaland, jeszcze Corona,
Viniciusa.
Vinicius,
Final Boss Leao.
Szoboszlai Limit, Zidane i Cristiano, no a Zidane i Ronaldo,
I Gnabry też limit. Dwa limity. No jeszcze Zanetti jest.
jeszcze Zanetti,
Zanetti jeszcze chyba tam gdzieś był już ten Szewczenko.
jeszcze Ramos.
No. No bardzo fajny. Bardzo fajny unboxing.
Czekaj, wezmę wszystkie super dobre.
No ale to akurat ładnie widać, Kubuś. Nie ma, no nie ma co pokazywać, bo wszystkie ładnie widać.
Naprawdę? Dobrze.
No.
Ale, a jaki myślisz, że jest najlepsza karta?
No chyba to Tiki Taka Messi chyba dzisiaj najlepsza wpadła.
A ja nawet chyba widziałem skrót, jak zdejmł swoją tą. Jak zdejmł swoją tą buta.
Tak? Buta jak wziął.
No. I to było w UEFA Champions League meczu, a i Ronaldo był w Juventusie, znaczy w Manchesterze United, zdejmł swoją podkoszulkę 2-0 dla Barcelony i wygrali Champions League.
Okej. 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 Nie no, super unboxing.
Super.
Kciuki w górę i do zobaczenia następnego razu. Pozdrawiamy.
Super.